Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale Sunlight Tarot. Tarocistka Fortuna kłania się. Dzisiaj horoskop na miesiąc grudzień dla Strzelca. Także zapraszam serdecznie na karty Tarota, same główne aspekty. Praca, finanse, miłość, zdrowie, niespodzianki, co w domu. Także zobaczymy. I na koniec wyrocznia, księżycologia. Także zaczynamy od początku. Jaki to będzie miesiąc dla Strzelca? Jaki to będzie miesiąc dla Strzelca? No tutaj, moi drodzy, jest troszkę chaotycznie. Jakieś dokumenty macie do załatwienia, sprawy urzędowe, troszkę nostalgii, wspomnień, ale też, moi drodzy, mogą być jakieś drobne ograniczenia w związku z finansami. Tu na końcu miesiąca dopiero będzie tak naprawdę zwycięstwo i sukces, duże świętowanie, spotkanie w większym gronie. Będziecie świętować jakieś, moi drodzy, sytuacje z przeszłości, z waszymi bliskimi. Także tu wszystkiego po trochu. Będzie trochę chaosu na pewno. Ktoś może wpaść w wasze życie, też może ktoś chcieć, abyście udzielili mu pożyczki, jakiegoś wsparcia. Dbajcie również o zdrowie, szczególnie układ pokarmowy i dolna część odcinka, moi drodzy, lędźwiowego. Też dbajcie o swoje uszy. I dietę. I na koniec będzie jeszcze o zdrowiu. Zobaczmy, co w pracy, co w karierze, co w pracy u Strzelca. Praca, praca. Umiarkowanie, moi drodzy. I tu też jest pewnego rodzaju y, oczekiwanie na zmiany, dużo przemyśleń w pracy, jest równowaga, jest chęć tak naprawdę zrobienia czegoś jeszcze, ale grudzień to jest taki miesiąc, że oczekujemy na te zmiany. Jesteśmy troszkę mm, w blokadzie. Tutaj ja nie jestem strzelcem, ale tak mówię, strzelec jest w blokadzie, troszeczkę w takiej y, sytuacji głębokiego przeżywania. Tutaj będziecie bardziej uduchowieni, bardziej będziecie chcieli się oczyszczać z jakiejś sytuacji i na pewno jest czas na duże przemyślenia, na zrobienie takiego researchu, no oczywiście taki rachunek sumienia, można powiedzieć, tak? Będziecie, moi drodzy, oczekiwać tych zmian, też możecie czuć się troszkę poszkodowani w pracy, ale myślę, że będziecie na pewno snuć jakieś nowe plany. Co w finansach? Finanse u Strzelca. No tutaj, moi drodzy, są finanse wspólne. Już można powiedzieć, z partnerem, z partnerką. Macie osoby, które są z zasobnymi portfelami. Będzie tutaj tak naprawdę wsparcie od kogoś, kto ma więcej pieniędzy. Możliwe, że otrzymacie właśnie coś nadprogramowego od króla monet, czyli Wy też możecie być tym królem monet. Także finanse są wspólne, będziecie gospodarować i zastanawiać się, wspólnie podejmować decyzje, zastanawiać się, jakie kroki robicie w finansach w tym miesiącu. Także dużo wiadomości i ciekawe jakieś kontakty pojawią się na koniec miesiąca w sprawach finansowych. Mogą być jakieś nowe zlecenia, także tutaj, moi drodzy, wszystko pod kontrolą powinno być. Co w miłości, w uczuciach? Miłość, uczucia u Strzelca na grudzień. No, będzie dużo radości, mogą być problemy ze snem jedynie. Tutaj, kochani, obawy i problemy ze snem. Boicie się o, jesteście może nawet zazdrośni o swoją partnerkę, partnera. Też myślenie o przyszłości. Szykuje się dużo świętowania w grudniu. Czas spędzony razem i możliwe, że wiele osób będzie planowało jakiś wspólny wyjazd gdzieś daleko w ciepłe kraje. Także, moi drodzy, fajnie. Co w domu, co w domu u Strzelca? Co w domu? Tutaj, moi drodzy, zakończenie jakichś trudnych spraw. Ja myślę, że sprawy domowe wymagają właśnie weryfikacji będzie możliwa jakaś nagła taka sytuacja, zmiana. I to może być zakończenie właśnie jakiejś sprawy urzędowej. Także słuchajcie głosu swojej intuicji albo podpowiedzi kobiety. Też tutaj, moi drodzy, możliwe, że będzie jakaś scysja z kobietą albo z urzędem, z kimś, kto jest w waszym życiu ważny też. Także tu mogą być jakieś zmiany i to może być kobieta i urząd zarazem, bo to wyszło po środku. Dobrze. No zdrowie. Zobaczmy w zdrowiu. Zdrowie. Przede wszystkim drobne przeziębienia, możliwe, że też jakieś wizyty lekarskie płatne szykują się. Drobne przeziębienia, oczy, uszy, bo już mówiłam o uszach, szczególnie bardzo wrażliwe u strzelca. No tutaj sprawy hormonalne, jakieś genetyczne, no też uważajcie na siebie, bo tu są momenty właśnie takiego też troszeczkę wyczerpania organizmu. Także trzeba uważać na siebie. I moi kochani, niespodzianki dla strzelca. Niespodzianki w tym miesiącu. Co będzie niespodzianką? Niespodzianką będą zmiany. Wyjaśni się sprawa z młodszą osobą od Was. To może być Wasze dziecko. Duże wyjaśnienie i moi drodzy, mogą być też jakieś, nie wiem, albo przeprosiny, otrzymacie jakiś prezent. Tutaj coś się zmieni w relacjach, tak? Coś się zmieni w relacjach. Możliwe, że przeprosiny, podarunek jakiś i dużo radości z tego powodu. Także niespodziewanie ktoś może strzelca przeprosić, może być zmiana też również w postaci jakiegoś wyjazdu. No bo tam wychodziły, moi drodzy, wyjazdy u strzelca w grudniu. No dobrze, to wszystko i teraz, moi kochani, karta wyroczni na koniec. Wyrocznia dla strzelca. Jesteś bardzo blisko osiągnięcia celu. Garb przybywający. Za chwilkę zobaczymy sobie. Sekundkę tylko odnajdę, bo tutaj tak naprawdę jest.
No widzicie, jak się szuka, to tak nie można znaleźć. Sierp ubywający, garb przybywający, to jest tylko tutaj, moi drodzy, dwie karty, dwie strony, przepraszam. Ojejku, tak, przybywający. Cóż za obrazowe słowo, nieprawdaż? Wyciągnięcie tej karty w dowolnym dniu miesiąca oznacza, że sytuacja, o którą pytasz, nabrzmiała możliwościami i zbliża się do swego apogeum. Nie jest to jednak karta końcowa, dzięki której uzyskasz zgrabną odpowiedź tak lub nie. Jest to raczej przypomnienie, że zanim osiągniesz to, czego chcesz, niezbędne mogą się okazać jeszcze jakieś poprawki. Natomiast bez wątpi- bez wątpienia znajdujesz się na właściwej ścieżce, co powinno dodać Ci otuchy. Tutaj, moi drodzy, nie chodzi o to, by się, by Cię straszyć, tylko by Cię uświadomić, że ta sytuacja, podobnie jak dynamit, wyposażona jest w ląd. Zatem bądź ostrożny, jeśli zdecydujesz się go podpalić. Wiem, że kroczę właściwą ścieżką. To dobry czas na weryfikację planów. Utrzymaj tę energię, dążąc ku swoim marzeniom. Nie trać koncentracji. To właściwy moment, by rozpocząć nowy projekt. Powinieneś powrócić do zdrowego trybu życia. Także, moi drodzy, to są dodatkowe znaczenia dla tej karty. Także pozdrawiam serdecznie, życzę wszystkiego dobrego. Weźcie sobie do serca to, co uważacie za stosowne. Pozdrawiam serdecznie, życzę wspaniałych świąt Bożego Narodzenia i wszystkiego dobrego. Pozdrawiam raz jeszcze.